Siemano, witam wszystkich. Ostatnio była taka sytuacja, że Melon opowiadał, iż yy, Glaca używał kołda czwórki, zapaskudził go piaskiem i okazało się, że blokada się nie chciała zamknąć. Tak więc trzeba wypaskudzić go piaskiem i zobaczymy, czy będzie się chciała, czy będzie się ten nóż zamykał, czy nie. Cały w piachu. Upaskudzony jest, jest. No i uwaga, otwieramy. O, nie zamyka się. Jeszcze raz. Nie zamyka się. Teraz to się w ogóle otworzyć nie chce. O, teraz się zamknął, ale nie do końca. Jest tam piasek. No zdecydowanie piach tutaj nam tą blokadę blokuje. Zobaczmy, jak jest w klasycznym backlocku, czyli w kabarze dozjerze. No, wymiziamy go całego znowu w piachu. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Tak, jeszcze bardziej. No, jest. Dobra, otwieramy. Nie blokuje się. Nie blokuje się. Nie blokuje się. Piasek powłaził i nóż się nie chce zablokować. A sprawdźmy jeszcze inne blokady, czyli Axisa i Liner Locka. No, uwaga. dziewięćset czterdzieści. Piasek włazi, wszędzie włazi. Kurde, kolejny ekstra test, uwaga. Zapiaszczona dziewięćset czterdzieści. Bez przesady. Wpada w piach i co? O, i się nawet nie chce, nawet się nie chce otworzyć dziewięćset czterdzieści, ale trochę, o, teraz poszło, ale, ale jak piachu nam wejdzie tyle, że jest zablokowane, no to dobra, ale no widzieliście, że zadziałało. Liner lock. Zobaczmy, jak sobie poradzi liner. Zastanawiam się, czy mam jeszcze jakieś inne. A, jeszcze mam compression locka, zaraz zobaczymy, jak pójdzie compression lockowi. Liner, uwaga, hops. O, otrzepujemy trochę. Ło, też się nie chce, też się nie chce otworzyć nawet. Widzicie, jest cały zapchany, ale jak trochę, trochę wyciągniemy. No, dalej jest zapiaszczony mocno.
O, widzicie? No ciężko to idzie. Nie chce, nie chce się otworzyć. Teraz poszło. Teraz poszło i się zablokował. Ale sprawdźmy jeszcze. Jeszcze jeden nóż. O, z jeszcze jedną blokadą. Eee, czyli Compression Locka. Spyderco Paramilitary dwa. Nóż mamy w piachu. No jest taki mokry piach, jak widzicie, więc on zostaje, no ale wymizialiśmy w piachu. Idzie, blokuje się, dobra. Ale nie chce się teraz złożyć. Teraz dopiero poszło. Tak wygląda mm, praca blokad zawalonych piachem. Kilku najpopularniejszych, tak mi się wydaje. Eee, czyli tutaj wyszło to, co wyszło. Nie wiem, czy to cokolwiek komuś pomoże. Może ktoś powie, że piasek inny, nie taki, sraki. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się, na razie. Siemanko, małe postscriptum. Umyłem noże, przepłukałem wodą. Kabar, słychać, że jest tam jeszcze jakiś piasek. Słyszycie? Gdzieś tam powłaził, ale zasadniczo wszystko chodzi ok. Paramili działa bardzo dobrze. Nie słychać, żeby jakiś piasek gdzieś został. dziewięćset czterdzieści. Też chyba cały piach wyszedł. Rad dwójka. No też chyba wylazł. I code czwórka. Ups. Ups. Piach wylazł, ale w, muszę przyznać, że na, y, wychodził naprawdę najciężej i się stało coś takiego, że jest tutaj w pewnym momencie taki opór się robi. Muszę go nasmarować, się jak piszy. Zrobił się taki, o, w tym miejscu opór. Nie wiem, czy tam jakieś ziarenko gdzieś się gdzieś się gdzieś zostało, czy o co chodzi, ale fakt faktem. Tu normalnie, tu jest k i trzeba Tak to wygląda. Na razie. Siemanko, jeszcze jedna rzecz, rozebrałem, w sensie wyjąłem pivot, wyjąłem głownię, nie było tam w sumie żadnego piasku, złożyłem, działa tak jak działał wcześniej, działa ok. Nie wiem, co to powodowało, ten, ten taki zatrzymanie, może coś tam jakaś, coś tam się gdzieś wlazło. Dobra, tyle.